No! God! No!
Hej, siemaneczko, z tej strony McAbra i witam was bardzo, ale to niezmiernie serdecznie w dwudziestym już odcinku na moim kanale z serii Minecraft Sky Wars. Dokładnie tak, słuchajcie, ziomeczki, jest to dwudziesty odcinek właśnie ze Skywars w mojej najpopularniejszej serii chyba na kanale i kurczę, ten czas naprawdę szybko mija. Pamiętam, jak jeszcze o-, nagrywałem pierwszy odcineczek i no nie było tego skilla, no strasznie się stresowałem, jeszcze ten słaby mikrofon i w ogóle tralalala, ale teraz to się rozrosnęło na taką dosyć większą skalę i kurczę, no widzę, że wam się to podoba, no. Ale fajnie. Dobra, dobra, ale ja tu nie powinienem mieć jakichś tutaj miłosnych, kurde, rozkmin, tylko powinniśmy sobie popykać, no ja chcę jakiś budulec i, i lecimy z koksem, nie? Ja tutaj zbieram itemki, gram sobie w ogóle na dosyć ciekawej mapy, tak też, też by the way można rzec. Tu jest też, o, skrzyneczka pięknie. Ten zgarniamy itemy i chyba lecimy. Dobra, tu jest pierwszy typek, ja bym chciał go zrzucić ze śnieżek, jednak mi się nie uda. Ogólnie ziomeczki, co do voucherów, to tym razem będą troszkę inaczej, a mianowicie co pięćset łapek w górę pod tym filmem wrzucę wam do opisu Super V I P a na, e, czternaście dni, tak więc myślę, że to jest nawet dosyć ciekawsze niż do tej pory było. I mam nadzieję, że wam się spodoba taki owy pomysł, bo, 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 bo według mnie jest dosyć, dosyć, dosyć ciekawie, nie ukrywam. Dobra, tu jest typ. Dobra, pięknie, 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 jak... What the fuck, jaki skill! Pip. Dobra, dobra, ja tu jakoś dziwnie zaczynam gadać, coś mi odwala, kurczę, jest późna godzina, ale mniejsza z tym. Ja chciałbym się tu właśnie ogarnąć i w końcu zacząć dobrze em, grać. Widzę, że tu jest taki dosyć ogarnięty przeciwnik, tak więc ja bym się wybrał do niego na górę. Em, no i, i chyba, i chyba tak też zrobię właśnie, no. Okej, tuż pod nami jest typek, tak więc warto by było go tutaj, o, pięknie ściachać, on jeszcze nad nie ogarnął, tak więc mamy wygraną! What the hell? Jedź! What? Pff. No więc moi drodzy, ja jestem na drugiej arenie tegoż odcinka, gram sobie na nocnej mapie, jednak mam nadzieję, że przy tych shaderach nie sprawi wam to jakiegoś większego problemu w oglądaniu, że będziecie wszystko jasno widzieć, bo dla mnie jest tu całkiem, całkiem jaskrawo, nie powiem, jest naprawdę w porządeczku. Zbierzmy sobie jakieś temki, kurczę, nie mamy czym, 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 czym bić, jednak tutaj zrobimy sobie zaraz pięknie crafting, o, tak, weźmy więcej patyczków, o, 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 teraz tak, tak. I kreatywne odcinki z podstawy Minecraft, yy, tylko u McAbry. Dobra, może wybierzmy się już do pierwszego typa. Ja wiem, że on jest dosyć dobrze uzbrojony, jednak myślę, że przy moim psim skillu, przy moich wielkich uszach nie będzie jakiegoś większego problemu. Mam taką szczerą nadzieję i oby to em, się udało. Okej, okej, on póki co jeszcze tak nie do końca tutaj ogarnia, że ja jestem tuż... No dobra, już ogarnia, ale jakby do niego, o, tak zeskoczyć.
I teraz, i teraz tak, boom, headshot! Dobra, dobra. O! I nie ma wody. No to peace yo, motherfucker. No dobra, zabicie zawsze spoko, nie? Tak jak mówiłem. Tu jest, tu jest, tu jest. No, fajnie na śnieżki, no spoko. I, i, i nie wiem, chciałeś coś zrobić? Może nimi? Nie wiem. Spoko, spoko, spoko. Tam jest, kurde, typ, którego się naprawdę boję. Jednak najpierw się wybierzemy do tego. O, troszkę, troszkę, troszkę tak. O, tu jest już ich dwóch. O, tak. Dobra. Dobra. I... I, i co? Kurczę, został na arenie jeszcze jeden typ, z którym nie mam kompletnie żadnych bladych szans. Nie ma cienia możliwości, bym po prostu go pokonał, bo, bo mam nie dość, że pro E Q, jeszcze wie doskonale, gdzie jestem, enchantowane rzeczy ma, po prostu nie ma bata, żebym wygrał, ale zawsze warto spróbować, bo, bo jednak zawsze psom sprzyja, sprzyja, bo psom zawsze sprzyja szczęście, no powiedzmy, może nie w Chinach. I może by się udało, jak tak na shifcie idę, on mnie... Ta, nie widzi mnie. Ta. Mhm, wcale. W ogóle nie widzi mnie. Ta. Mhm. Dobra, dobra i teraz klepa, nie, no nie. <laughs> Jakie ja miałem z nim szanse, no. No dobra, moje ziomeczki, a więc jestem na ostatniej arenie tegoż odcinka, gram sobie na superowej mapie, mam nadzieję, że będzie mi tutaj sprzyjać szczęście, nie tak jak na poprzedniej, chociaż była ona dosyć dobra, jednak no tak jak mówiłem, no z takim typem nie miałem najmniejszych szans, no bez E Q byłem, no w ogóle jakaś patologia, no. Mam nadzieję, że tutaj będzie nieco lepiej, że, że jednak uda nam się tutaj coś em, zdziałać, bo tutaj jest typcio, który, który no nie ogarnia do końca i, i można by tutaj go jakoś em, przezwyciężyć, a zwłaszcza, że ma on diaks.
No! God! No!
No dobra, moi kochani widzowie, a więc jestem na kategorycznie ostatniej arenie tegoż odcinka. Gramy sobie na super mapie. Wiecie, jeszcze nie miałem nigdy z nią styczności. Mam nadzieję, że mi może jakoś dobrze pójdzie. Początkowe E Q jest przednie. Jeszcze przydałyby się jakieś bloki do bicia. Bloki do bicia. Ale no nie narzekam. Mam nadzieję, że tu coś będzie może, bo jest taka... No, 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 no nie lubi mnie mapa. No nie lubi mnie, no. Tu jest kolejna skrzyneczka, tak więc ją zgarniamy. Oczywiście bloczków nie mam, tak więc no, no, no fenomenalna sytuacja. No, no ja nie wiem, co mam teraz zrobić, kurde bela. No, no nie wiem, no. Dobra, tu jest jakieś kaoko, może uda mi się go zabić, to dostanę bloczki. Um, dawaj, dawaj, dawaj go. Um, dobra, ja do niego pójdę. No nie! Spadł, no jak ja mam bloki teraz dostać, no fucking hell.
What the fuck? What the hell?
Say what?
Ogólnie ziomeczki też co do voucherów, to mam dla was ważną dosyć informację. Nie wiem, czy ciekawą, czy nie, nieważne. Um, a mianowicie, słuchajcie, teraz wyjeżdżam na ferie właśnie w Alpy, na narty i wy już widzicie ten materiał, kiedy ja um, jestem właśnie poza domem. Ogólnie on się właśnie jest tam jakby sam udostępnia, więc wszystko spoko. Um, jednak no mogę mieć troszkę opóźnienie właśnie z dostarczeniem wam voucherów. Mam nadzieję, że to nie nastąpi, że jednak uda się ten, jakby wszystko na czas tutaj wam dostarczyć. No ale to też nie do końca zależy ode mnie, no jeżeli wbijecie tutaj, nie wiem, no pięćset łapek w godzinę, no to na pewno się wyrobię, no wiecie, ten tego. No dawaj go. No zabiję go w końcu czy nie? Dobra, dobra, trzeba do niego spłynąć albo go śnieżką rzucić. Tum cia ciam ciaram ciam. Pięknie, nice! No dobra, moje piesełczki, a więc to by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli wam się on spodobało, koniecznie zostawcie łapkę w górę. Tak jeszcze wracając do tematu Facebooka. Jeżeli chcecie znać troszkę bardziej moje życie prywatne, ogólnie właśnie jak tam u mnie w górach i tak dalej, to koniecznie wbijajcie na Facebooka, na fanpage'a właśnie. Link jest i na ekranie i ogólnie w opisie, tak więc koniecznie wbijajcie właśnie. Także na kapsela i tak dalej. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli się podobało. To by było na tyle, na razie i papa. Koniecznie zasubskrybuj, jeśli jesteś nowy. Jej! Boże, jak ja chcę zrzucić tego typa, no. Tyle typów do zrzucenia i tak mało śnieżek. No wbiją na tego Facebooka, czy nie wbiją? No wbiją, czy nie wbiją?
I like the perfume you've been wearing. Props, 'cause I purchased it. I like your eyes when they're blinking. Don't go changing this. I like it when you wear no makeup. You still look good, you know. I hope we party forever in our own living room disco.